Czy Andziaks już urodziła? To pytanie dziś zadają sobie tysiące internautów. Wszystko przez wpis, który pojawił się kilka godzin temu na jej Instagramie. Influencerka opublikowała zdjęcie z porodówki, jasno dając do zrozumienia, że akcja porodowa już trwa. Andziaks od samego rana jest w centrum uwagi swoich obserwatorów. Krótki kadr z sali szpitalnej wystarczył, by w sieci zawrzało. W komentarzach natychmiast pojawiły się pytania. Czy to już? Czy dziecko jest już na świecie? Oraz setki wiadomości z życzeniami i wsparciem. Choć Andziaks nie potwierdziła jeszcze, że poród już się zakończył, wszystko wskazuje na to, że to kwestia godzin. Fani uważnie śledzą jej profil, licząc na kolejne informacje lub oficjalne ogłoszenie. Warto przypomnieć, że jeszcze przed porodem influencerka uchyliła rąbka tajemnicy na temat tego, jak chcieli nazwać dziecko.
Mi się bardzo Max podoba. Jest takie fajne, krótkie.
Przyznawała, że wybór imienia nie był prosty i długo rozważali różne opcje. Zależało im na imieniu, które będzie wyjątkowe, ale jednocześnie ponadczasowe. Podkreślała jednak, że ostateczną decyzję zostawią na moment po porodzie.